W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dotrzymasz Panu swej przysięgi. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie ani na niebo, bo jest tronem Boga, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem stóp Jego, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego Króla. Ani na swoją głowę nie przysięgaj, bo nawet jednego włosa nie możesz uczynić białym albo czarnym. Niech wasza mowa będzie tak, tak, nie, nie. A co nadto jest, od złego pochodzi. Moi kochani, takie przysięganie i zapewnianie bliźniego, że na pewno mówię prawdę, gdzieś dopuszcza rozważanie w ogóle, czy to, co powiedziałem, jest prawdą, czy nie. Tymczasem Pan Jezus chce, abyśmy w naszym spojrzeniu na świat byli całkowicie szczerzy i prości, i abyśmy sercem cały czas byli otwarci na Pana Boga. Wtedy nie będziemy nawet rozważać, czy coś jest prawdą, czy prawdą nie jest, tylko będziemy cały czas przy prawdzie trwali, będziemy z nią zjednoczeni, a właściwie z samym Chrystusem, który jest źródłem prawdy. Dlatego poszukiwanie innych dróg otwiera nas na kłamstwo. Dlatego Pan Jezus mówi, że co jest ponadto, pochodzi od złego. Razem z Chrystusem w Duchu Świętym uprośćmy nasze spojrzenie na świat. Niech ono będzie jak niemowlaka, który nie zaznał niczego złego, ale całym sercem wychwala Boga. Niech to błogosławieństwo oczyści nasze serca, abyśmy mogli, jak nowonarodzone dzieci, trwać przy Panu i cieszyć się Jego blaskiem, Jego chwałą, Jego prawdą. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.